Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu? Tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Kochani, ciąg dalszy 17 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Tydzień temu robiłem wprowadzenie do tego 17 rozdziału i wspomniałem o tym, że święty Łukasz w tym rozdziale zawarł takie różne myśli Pana Jezusa. Rozdział jest taki trochę niejednorodny, różne tematy tam się pojawiają. Tydzień temu słyszeliśmy tą prośbę apostołów: Panie, przymnóż nam wiary, czy też wskazanie Jezusa dla sług, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. I w te nauczania Jezusa święty Łukasz wplótł też jedno uzdrowienie, takie dziesięciokrotne, ale jedno, czy jedno wydarzenie 10 uzdrowionych, właśnie uzdrowienie 10 trędowatych, przed chwilą to słyszeliśmy. I ja wyczytuję z tej historii aż cztery ważne myśli dla nas, cztery ważne wskazówki, cztery Boże mądrości, czy cztery Boże podpowiedzi i postaram się tymi czterema wskazówkami z wami podzielić. Pierwsza rzecz, na którą chcę zwrócić waszą uwagę, to na sposób, w jaki zostali uzdrowieni ci trędowaci. Wychodzi naprzeciw Jezusa 10 trędowatych i wszystko jest zgodnie z przepisami. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się. Zatrzymali się z daleka. Przypomnę, takie były wskazania, takie były przepisy, że trędowaty nie mógł spotykać się z osobą zdrową. Trędowaty, jeśli opuszczał to miejsce, gdzie trędowaci mieszkali w takich gettach poza miejscowościami, więc jeżeli trędowaty wychodził w poszukiwaniu gdzieś tam żywności, to miał obowiązek ostrzegania przed sobą, czy to dzwonienia dzwoneczkiem, czy też wołania przed sobą nieczysty, nieczysty, po to, by Zdrowi byli ostrzeżeni i unikali kontaktu. No, względy sanitarne, tutaj widzimy tych 10 trędowatych zachowało się w porządku, stanęli z daleka i z daleka zanieśli swoją prośbę. A Pan Jezus udzielił im takiej wskazówki, by poszli, pokazali się kapłanom. Tutaj znamy narodowość tylko jednego z tych 10. Na końcu mamy, że jest Samarytanin. Być może, prawdopodobnie owych 9 było Izraelitami, musieli znać prawo żydowskie, ponieważ to jest przepis Starego Testamentu, że uzdrowiony miał pójść pokazać się kapłanowi i złożyć ofiarę dziękczynną za swe uzdrowienie. Do tego jeszcze nawiążę. Więc Jezus mówi, idźcie, pokażcie się kapłanowi. I gdy szli, zostali oczyszczeni. W trakcie, kiedy wędrowali, nastąpiło to uzdrowienie. I po chwili się właśnie zorientowali, że są uzdrowieni. Przedziwny sposób, przepiękny sposób, że czasami tak się dzieje, że Pan Bóg uzdrawia nie w tym momencie, w którym prosimy, ale czy to w czasie drogi powrotnej, czy w czasie snu. Wiele takich świadectw znam. Pierwsze, które widziałem czy słyszałem na własne oczy, bardziej słyszałem, to jeszcze przed laty, kiedy była pierwsza szkoła, czy jedna z pierwszych szkół charyzmatów w naszej diecezji, prowadzona przez Damiana Stein, pierwsza dla mnie w Głogowie. Pamiętam, byłem bardzo poruszony na sobotnim wieczornym spotkaniu, kiedy uczestnicy modlili się nad sobą i jak jedna z kobiet, nad którą się modlono, poszła do łazienki sprawdzić, wróciła cała zapłakana, miała kilka guzków na piersi. W trakcie modlitwy jeden zniknął, a pozostałe się wyraźnie zmniejszyły. To już było takie wielkie, wielkie poruszenie. Na drugi dzień, w niedzielę, było zakończenie i ta kobieta złożyła świadectwo, że kiedy wróciła do domu, położyła się spać. W niedzielę rano, kiedy wstała, nie było żadnego guzka. Czy w czasie powrotu do domu, czy w czasie snu, ale właśnie takie uzdrowienie, można powiedzieć, opóźnione w czasie. Przepiękny jest nasz Bóg, który działa w takie różne sposoby. I tutaj mamy taką właśnie sytuację. Uzdrowienie nastąpiło wtedy, kiedy wracali, kiedy szli pokazać się kapłanom. Natomiast chcę przywołać teraz inne uzdrowienie trędowatego, opisane w Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale, tam w okolicach Kafarnaum. Przypomnijcie sobie, niektórzy z was znają tę historię. Tam doszło do uzdrowienia w inny sposób. Przyszedł do Jezusa trędowaty, mówiąc, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I co zrobił Jezus? Podpowiem, zrobił coś, czego nie wolno. Kto wie, może głośno powiedzieć. Co zrobił Jezus? Bardzo dobrze. Dotknął go. Nie wolno dotykać trędowatych. On go dotknął. Powiedział, chcę, bądź oczyszczony. Dotknął go. Prawdopodobnie dlatego, czytamy potem, że Jezus nie mógł wejść do miasta. Być może rozeszła się wieść, on dotknął trędowatego, więc przez jakiś czas Jezus unikał wchodzenia do miasteczka, bo podejrzewano, że może właśnie Pan Jezus zarazki roznosić. No ale mamy właśnie takie uzdrowienie. I teraz zobaczcie.
Dziwny ten nasz Pan Bóg, prawda? Tego trędowatego dotknął i natychmiast, czytamy w Ewangelii Marka, natychmiast trąd go opuścił. No to co mu zależało, żeby na tych 10? Jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty uzdrowieni. Mógł tak zrobić? No mógł, jest wszechmogący. To dlaczego tym razem tak nie zrobił? Dziwny ten nasz Pan Bóg. A jeszcze bardziej to widać, kiedy Jezus uzdrawia niewidomych. 10 rozdział Ewangelii Marka, Bartymeusz pod Jerychem woła za Jezusem, przyprowadzają go. Co chcesz, abym ci uczynił, Panie, abym przejrzał? Przejrzyj. Tyk. Wzrok mu wrócił. Inne uzdrowienie niewidomego też w Ewangelii Marka. Jezus wyprowadza go poza wieś, bierze ślinę, kładzie mu ręce na oczy z tą śliną. Niewidomy częściowo ma wzrok uzdrowiony, mówi, widzę ludzi jako drzewa. Jezus nakłada ręce po raz drugi i wtedy zostaje uzdrowiony. A w 9 rozdziale Jana Jezus bierze i ze śliny robi błoto, nakłada to błoto na oko, na oczy i mówi, idź obmyj się w sadzawce Siloe. I dopiero kiedy się obmył w sadzawce Siloe, niewidomy od urodzenia zaczął widzieć. Zobaczcie, każdego niewidomego Jezus uzdrowił inaczej. Tego uzdrowił słowem, na tego nałożył ręce, a temu kazał iść się obmyć w sadzawce. No dziwny ten nasz Pan Bóg, prawda? Trochę prowokująco to mówię. Nasz Bóg jest mądry. On jest mądry. I nie tylko w tym jest mądry, że do każdego chorego dopasowuje sposób uzdrowienia, ale On jest mądry, bo w swojej mądrości kazał ewangelistom to zapisać i mnie i ciebie chce czegoś nauczyć. Jaka dla nas stąd płynie pierwsza Boża mądrość? Że Bóg nie jest ograniczony do jakichś metod uzdrawiania. Bóg nie jest ograniczony, że wysłuchuje tylko jakichś konkretnych próśb. Pewnie się dziwicie, że to mówię, ale w wielu z was, myślę wielu z was jest takie myślenie, bo jest to zupełnie naturalny mechanizm. Zobacz, jeżeli o coś ktoś z was prosił i modlił się jakąś konkretną modlitwą i został wysłuchany, to teraz, jeżeli spotkasz jakąś osobę, ona ci powie o swoim problemie i to będzie taki sam jak twój problem, to co jej odpowiesz? Musisz odmawiać tę modlitwę, ja odmawiałem i mi pomogło. No tacy jesteśmy, że wiecie, skoro zadziałało raz, to zadziała drugi raz. Ale jest w tym niebezpieczeństwo, że właśnie Pana Boga ograniczymy do jakiegoś sposobu. I ja się z tym spotykam, kiedy do mnie jako do egzorcysty przychodzą ludzie, nieraz przez te 20 parę lat, nieraz słyszałem takie pytanie. Proszę księdza, jaką modlitwę mam odmawiać? Czy jest jakaś taka specjalna modlitwa, żeby moja żona, mój mąż, moje dziecko zostało uwolnione?
Są ludzie zdziwieni, kiedy mówię, nie ma takiej modlitwy. Ale tam inny egzorcysta mówił, albo gdzieś tam w internecie usłyszałem konferencję, że jak się tą modlitwę odmawia, to na pewno. To tak nie działa. I wiecie, ja zachęcam, bądź wdzięczny Bogu, zaraz o wdzięczności powiem. Jeżeli modliłeś się jakąś modlitwą i zostałeś wysłuchany, Bogu niech będą dzięki za łaskę, której udzielił. Ale to nie znaczy, że ja w takiej sytuacji odmawiałem nowennę pompejańską, to ty też musisz, na pewno ci pomoże. A ja odmawiałem tajemnicę szczęścia, na pewno zadziała. Bóg nas uczy przez tę dzisiejszą Ewangelię, przez te różnorodne sposoby uzdrawiania, że nie ma specjalnych modlitw, modlitw z mocą, bo Bóg patrzy na serce i patrzy na relacje, a nade wszystko patrzy na serce pełne wiary. Pierwsza wskazówka: nie przywiązuj się do rodzaju modlitwy, ale bądź szczery przed Bogiem i módl się z wiarą, bo to nie od specjalnego rodzaju modlitwy zależy wysłuchana prośba, uwolnienie czy uzdrowienie. Druga Boża mądrość to właśnie wiara. Zobaczcie, wspomniałem wam przed chwilą o tym przepisie żydowskim, żeby pójść pokazać się kapłanowi i złożyć ofiarę dziękczynną za uzdrowienie. Kiedy Jezus im to mówi? Kiedy stoją z daleka i jeszcze są pokryci trądem. Nie wiemy, w jakim stadium trądu byli, ale skoro w czasie drogi zauważyli, że są uzdrowieni, więc prawdopodobnie było to już widoczne. Być może już im gniła skóra na rękach, może na twarzy. To już był widoczny trąd, widoczne stadium choroby. I teraz stoją z daleka, mówią: Jezu, ulituj się. Jezus mówi: idźcie złożyć ofiarę dziękczynną za uzdrowienie. No, logicznym by było, gdyby przynajmniej któryś z nich powiedział: ale zaraz, zaraz, tutaj jeszcze mi ręka gnije. Dlaczego mam składać ofiarę dziękczynną za uzdrowienie, jak jeszcze nie jestem uzdrowiony? No nielogiczne. Zobaczcie, oni zrobili coś, co wydaje się nielogiczne. Wybrali się w drogę, by podziękować Bogu za uzdrowienie, którego jeszcze nie oglądali. Nie wiem, czy znali to wskazanie Jezusa, które zapisał święty Marek w 11 rozdziale. Niestety w języku polskim mamy to przetłumaczone z takim wyrównaniem, jeśli chodzi o formę czasu użytych czasowników. Zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. W 11 rozdziale tam Jezus właśnie mówił o tym, żeby mieć wiarę. Jeśli z wiarą powiesz do góry, podnieś się i przesuń, będzie wam posłuszna. I Jezus dodaje bardzo ważne słowa. Bardzo ważne słowa. Mówiąc, wszystko, o co w modlitwie z wiarą prosicie, stanie się wam, i tutaj w języku polskim, tylko wierzcie, że otrzymacie.
Ten ostatni czasownik ma inną formę w oryginale, bo tam jest użyty czas przeszły. Więc to zdanie powinno być przetłumaczone. Wszystko, o co w modlitwie z wiarą prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymaliście. Dokładnie to zrobili ci chorzy z dzisiejszej Ewangelii. Jeszcze nie byli uzdrowieni, poprosili o uzdrowienie i zaczęli iść, składać ofiarę, by złożyć ofiarę dziękczynną za uzdrowienie, wierząc, że już to otrzymali i stało się im, bo tak obiecał Bóg. Czytamy o tym w liście do Hebrajczyków w 11 rozdziale. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, a jeszcze ich nie widzimy. Odsyłam do kazania z zeszłego tygodnia, tych poziomy wiary. To już jest ten wyższy poziom wiary. Ufam Ci, Boże, że Ty jesteś dobry, Ty już mi to dałeś, chociaż jeszcze tego nie oglądam. I dlatego dziękuję Ci za uzdrowienie, choć jeszcze go nie widzę. I wiecie, pamiętam, chcę przywołać modlitwę nad moim tatą, kiedy miał atak kamieni nerkowych. Kiedyś wam mówiłem to świadectwo, kiedy rozkazałem, wypowiedziałem słowo rozkazu, żeby kamienie się rozkruszyły w imię Jezusa. Ból zaczął ustępować w ciągu 15-20 minut, tatę przestały boleć nerki. Musiałem wracać tutaj do Gorzowa na parafię. I tak mnie tknęło. I wtedy udzieliłem tacie instrukcji. Mówię, tato, to była około godziny 13. Mówię, tato, gdyby ten ból zaczął wracać, to proszę cię, powtarzaj tylko jedno zdanie. Jezu, dziękuję ci, że mnie uzdrowiłeś. Słuchajcie, mój tata nie był charyzmatykiem ani specjalnie pobożnym człowiekiem, ale usłyszał tą praktyczną wskazówkę. Miałem do niego zadzwonić późnym wieczorem, tata zadzwonił pierwszy, koło 19, cały podekscytowany, mówi, ty, słuchaj, tak koło 16 zaczęło mnie znowu boleć, ale robiłem to, co mówiłeś. Zacząłem powtarzać, Jezu, dziękuję ci, że mnie uzdrowiłeś. I wiesz, że przestało? To jest też przykład na to, jak czasami przychodzą wątpliwości, jak diabeł próbuje nam ukraść uzdrowienie. Ale właśnie, to jest też dzisiejsza Ewangelia. Oni szli dziękując za uzdrowienie, chociaż jeszcze byli chorzy. I to był krok wiary. Bo właśnie wiarę pochwalił Jezus. Co mówi Jezus na końcu do Samarytanina? Twoja wiara cię uzdrowiła. Twoja wiara cię uzdrowiła. Druga ważna wskazówka. Wszystko, o co w modlitwie z wiarą prosicie, stanie się wam. Tylko wierzcie, że już otrzymaliście. Piękna obietnica. Trzymajmy się jej. Trzecia ważna wskazówka z dzisiejszej Ewangelii to dziękczynienie. I tutaj sam Pan Jezus czyni wyrzut tym, którzy nie podziękowali. Czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9?
I kochani, chcę to powiedzieć krótko. Dziękczynienia, postawy dziękczynienia trzeba się nauczyć. Mamy w sobie taki odruch, szczególnie wobec tych, z którymi mamy relacje. Jak ktoś nam wyświadczy przysługę, potrafimy podziękować. Ale zdarza się też nam, że wobec tych, którzy nam uczynili jakieś dobro, nie podziękujemy, albo nasza wdzięczność jest nieproporcjonalnie mała, a czasami nawet kiedy nie podziękujemy, mówimy o postawie niewdzięczności. Ty niewdzięczniku. Wdzięczności trzeba się nauczyć i o tym też nam mówi Słowo Boże. W wielu miejscach i w Starym i Nowym Testamencie Słowo Boże zachęca nas do postawy dziękczynienia. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, mówi Psalm 100. Ale ja wam chcę zwrócić uwagę na Psalm 103. Większość z was zna początek Psalmu 103. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj. Skoro Bóg tak mówi, to znaczy, że wie, że ja mogę zapomnieć. I dlatego mówi: Waldek, nie zapominaj, ale dziękuj, błogosław. I prosta wskazówka, kiedyś ją usłyszałem, teraz się z wami nią podzielę i przyznam się wam, że nie do końca jeszcze tę wskazówkę w życie wprowadziłem. Jak zmierzyć, czy w wystarczający sposób dziękuję? Ta wskazówka brzmi tak. Jeżeli o coś prosisz intensywnie, głośno i długo, to twoje dziękczynienie powinno być równie intensywne i równie długie jak prośba. A teraz pomyśl sobie o tych łaskach, które otrzymałeś. Patrzę na niektórych z was. Pomyśl, co dostałeś od Boga, o co prosiłeś. I czy dziękowałeś tak samo długo, jak prosiłeś. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. I jak mamy dziękować? Pokazuje nam ten uzdrowiony. Wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Donośnym głosem. Padł na twarz u Jego nóg i dziękował Mu. Jezu, daj nam serce, które będzie potrafiło dziękować. To była trzecia wskazówka. I czwarta. Czwarta wskazówka, ona wiąże się z tym, że tę historię znajdujemy tylko w Ewangelii Świętego Łukasza. Ja w ciągu tego roku wam tutaj akcentuję to, że niektóre historie zapisał tylko święty Łukasz. I teraz przynajmniej cztery chcę wspomnieć. Ktoś pamięta, jakie historie są tylko w Ewangelii Łukasza? Kto pamięta? W 7 rozdziale wskrzeszenie młodzieńca z Nain. W 10 rozdziale przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. W 13 rozdziale kobieta pochylona od 18 lat z duchem niemocy. To tylko Łukasza. No teraz rozdział 15. Jak nie powiecie, co jest w rozdziale 15, to się załamie, że moje gadanie tutaj na nic. Co jest w 15 rozdziale Łukasza?
Piękny chór się odezwał. Syn marnotrawny, czyli przypowieść o Ojcu Miłosiernym. To tylko u Łukasza. I zobaczcie, te cztery zapiski, dwa wydarzenia, dwie przypowieści, są tylko u Łukasza i wszystkie cztery akcentują miłosierdzie Jezusa. Ta historia o uzdrowieniu 10 trędowatych też jest tylko u Łukasza, ale tutaj nie ze względu na miłosierdzie Łukasz to umieścił. Teraz chwilę pogłówkujcie. Dlaczego Mateusz tego nie zapisał, ani Marek, ani Jan? Dlaczego Łukasza to poruszyło? Kluczem jest właśnie ten, który wrócił. Kluczem jest to, że wrócił cudzoziemiec, czyli Samarytanin. Dlaczego poruszyło to Łukasza? Kto z was pamięta, jakiej narodowości był Łukasz Ewangelista? Grekiem, bardzo dobrze. Święty Łukasz był Grekiem. Nie był Izraelitą, nie był Żydem. Łukasz doświadczył na sobie, być może kiedy spotkał świętego Pawła, może to święty Paweł mu ogłosił Ewangelię, może inny z uczniów Chrystusa. Święty Łukasz usłyszał, że Bóg go kocha, mimo że nie należy do narodu wybranego. Święty Łukasz usłyszał, że Jezus za niego oddał życie, umierając na krzyżu. I święty Łukasz zdecydował się oddać swoje życie Jezusowi. Przyjął chrzest i stał się uczniem. Dołączył się do świętego Pawła w czasie drugiej podróży misyjnej. I Łukasz widział, jak Bóg działa wśród pogan, bo towarzyszył Pawłowi, zarówno kiedy dotarł do Filippi, potem kiedy dotarł do Aten, do Koryntu. Święty Łukasz widział, jak przez ręce Pawła, jak potężnie objawia się moc Boga wobec kogo? Wobec pogan. Wobec tych, którzy czczą Zeusa, Atenę, Artemidę, Hermesa, wobec tych, którzy w nic nie wierzyli, wobec tych, którzy ciężko grzeszyli, objawiała się moc i miłość Boga. I święty Łukasz przejął się tym. Być może tę pasję zaczerpnął od świętego Pawła, ale być może jego serce było tym poruszone, że Bóg chce objawić się jako działający, potężny Bóg każdemu. I dlatego nam zapisał, że tych 10, jeden z nich to był cudzoziemiec. O, Bóg kocha nie tylko wybranych, kocha wszystkich. Dlatego dzisiaj śpiewaliśmy psalm. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie i ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wiecie, kiedy to czytam, kiedy od wczoraj medytuję nad tą Ewangelią, pierwsza rzecz, przypomina mi się świadectwo Robiego Dawkinsa. Wspominałem wam o nim jakiś czas temu. Był też w naszej diecezji, więc miałem okazję być na spotkaniu z nim. Poruszało mnie jego świadectwo. Świecki ewangelizator, który, <clears throat> Amerykanin, którego Duch Święty przynagla, a on jest posłuszny temu, jeździ do krajów muzułmańskich, głównie do Afganistanu i tam Odważnie na ulicy głosi Ewangelię, mimo że jest to zakazane, mimo tego, że kilka razy z tego powodu był aresztowany. On, widząc ludzi chorych, muzułmanów zaznaczam, proponuje im, że pomodli się o ich zdrowie w imię Jezusa. A ci odzyskują zdrowie w imię Jezusa na ulicy. Raz nawet był aresztowany, groziła mu kara śmierci za to, że został uzdrowiony chłopiec w imię Jezusa. I wiecie, to bardzo poruszające, że Jezus uzdrawia tych, którzy czczą Allaha i Go nie znają, bo chce się im objawić. I podobnie zaczęło do mnie wracać te świadectwa wspólnoty tutaj z Europy, z Wielkiej Brytanii, wspólnota Cor et Lumen Christi, te filmiki, które też wrzucają do sieci ze swoich akcji ewangelizacyjnych. Kiedy wychodzą, to ta wspólnota jest na przedmieściach Londynu, kiedy wychodzą na ulicę po to, by modlić się za tych, którzy są chorzy. Najbardziej mnie poruszają świadectwa, czy to mężczyzn, czy kobiet muzułmanów, którzy zgodzili się na modlitwę i na ulicy zostali uzdrowieni. Poruszające jest to. Zawsze jestem ciekawy, co oni potem z tym zrobią, nie? Że Jezus się okazał nie tylko prorokiem, ale Jezus okazał się Bogiem i stają przed dylematem. Porzucić islam i zostać chrześcijaninem. Dla nich to jest bardzo trudne też. Myślę, powinniśmy się modlić o taką odwagę dla tych, którzy chcą zostać chrześcijanami, a są teraz wyznawcami islamu. Ale właśnie Pan Bóg objawił ludom swe zbawienie. Dlaczego o tym mówię? Bo mamy to w dzisiejszej Ewangelii, a mamy też, myślę, dzisiaj w naszej ojczyźnie pewnego rodzaju napięcie związane też ze strachem wobec tych, którzy są innej narodowości, czy też tym bardziej innej religii, nawet nie innego wyznania, innej religii jak islam, jak muzułmanie. Niektóre obawy są słuszne, bo nie chcemy, by zniszczono nasze życie społeczne, nasze życie kulturalne, by nasze społeczności mogły żyć spokojnie. Natomiast ten strach czasami sprawia, że możemy odczłowieczyć kogoś, bo jest z innego narodu. I podam taki przykład. Wyobraź sobie taką sytuację, że tam, gdzie mieszkasz, dom po sąsiedzku, dom za płotem, wykupuje, dostaje, zamieszkuje w domu obok, przez płot, muzułmańska rodzina z Afganistanu, Pakistanu, Syrii. Muzułmanie, mąż, żona, 9 dzieci. Zachowują się tak, jak się tego obawiałeś, czyli mają bałagan, nie pracują, żyją z zasiłku, denerwują cię. Słyszysz też, czy widzisz, jak rozkładają swój dywanik, słyszysz, jak śpiewają Allahu Akbar. I nagle pewnego dnia widzisz, jak, nie wiem, czy to sąsiad, czy sąsiadka właśnie, czy ten właśnie mężczyzna, czy kobieta, może któreś z dzieci jest chore. Może okuli. Czy podszedłbyś do tej osoby i powiedział, czy mogę się pomodlić o twoje uzdrowienie w imię Jezusa?
Pomodliłbyś się o uzdrowienie twojego sąsiada muzułmanina w imię Jezusa? To jest dzisiejsza Ewangelia. To jest dzisiejsza Ewangelia. Jezus uzdrowił nie tylko 9 Izraelitów, cudzoziemca, wroga, przypomnę, Żydzi i Samarytanie nienawidzili się nawzajem. Jezus patrzy ponad to. Taki jest Jezus, który chce się objawić jako dobry Bóg dla każdego. I On chce tego również nauczyć mnie, żebym nie odczłowieczał kogoś tylko dlatego, że nie lubię jego narodowości albo jego religii. 4 wskazówki. I myślę, możemy je zamienić na 4 prośby. Jezu, proszę Cię, daj mi serce otwarte na to, że Ty działasz w taki sposób, jaki chcesz. Jezu, daj mi serce pełne wiary wyczekującej, wiary ufnej w to, że otrzymałem już to, o co proszę. Jezu, daj mi serce, które potrafi dziękować. Jezu, daj mi takie serce, które będzie potrafiło tak kochać, że pomodlę się o czyjeś zdrowie, że opowiem mu o Tobie, mimo tego, że po ludzku go nie lubię. Daj mi takie serce. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Amen. Amen.